Wraz z nami Daniel Świderski, autor dwóch trafień w dzisiejszym meczu pucharowym. Szczęśliwy, uśmiechnięty, zwycięstwo na otarcie łez, można by było powiedzieć, po tym no, nieudanym jednak, jakby na to nie, nie patrzeć, sezonie dla Stalowej Woli.
No tak, nie ma, nie ma co ukrywać, bo, bo cele mieliśmy inne troszkę przed, przed sezonem. Wiadomo, jaki mieliśmy cel. Celem głównym był awans do, do, do wyższej klasy rozgrywkowej, czyli do drugiej ligi. Nie udało się to, no to, to też nie było tak, to nie był ten styl, w którym też chcieliśmy nawet, jeżeli, jeżeli byśmy przegrywali tą ligę, to nie w takim stylu, ale mówię, zostało nam to, co najważniejsze, to zrobić dla tego zespołu, dla tego klubu, to zdobyć ten puchar, bo, bo jednak to jest szczebel później centralny, może być fajne wydarzenie w Stalowej Woli.
Przed dzisiejszym spotkaniem wielu stawiało was w roli faworytów i faktycznie pokazaliście dojrzałość boiskową. Jednak ta różnica klas również przeważyła, że to wy byliście górą.
Wydaje mi się, że tak. Nawet z boiska czuliśmy się bardzo dobrze. Myślę, że moment po strzelonej bramce, gdzie operowaliśmy piłką przez kilka minut, to, to było widać, czuliśmy to z placu, że, że jednak byliśmy lepszym zespołem, dominowaliśmy, co prawda chyba jedną sytuację pamiętam z pierwszej połowy Karpat, w której mogli wyrównać, nie wyrównali, my mieliśmy jeszcze, ja sam miałem jeszcze dwie, no ale mówię, cieszy te zwycięstwo, cieszy, że, że coś, coś zrobiliśmy dla, dla tego klubu.
Ta druga bramka w twoim wykonaniu pokazuje, że ty jednak jesteś tym lisem pola karnego, ty wiesz, w którym momencie i w którym miejscu znaleźć się, że ta piłeczka macie właśnie poszukać.
No tak, tak. No w, w pierwszej sytuacji chwilę wcześniej też miałem fajne, fajne nożyce, które też e, prawie zdobyłem bramkę. Tutaj też poszedłem pazernie, trochę jestem starty, ale, ale się opłacało drugi gol, także cieszę się.
Jakie, jakieś życzenia w fazie ogólnopolskiej, na kogo byście chcieli trafić? No bo tu już do gry wchodzą fajne marki.
No tak, no najlepiej na pewno by było trafić coś, coś z ekstraklasy, bo to fajne zawsze wydarzenie dla, dla klubu trzecioligowego na ten moment, ale wiadomo, że z aspiracjami na, na, na wyższy szczebel. No jak najwyżej, wiadomo, jak najwyżej. Pokazywała to też Olimpia Grudziądz w tym chyba sezonie, gdzie, gdzie, gdzie wyeliminowała kilka fajnych drużyn.
No stadion w Stalowej już jest na ekstraklasę, to teraz chyba do, w lidze trzeba się piąć, piąć troszeczkę wyżej i będzie już pełnia, pełnia szczęścia.
No tak, myślę, że ten sezon już dzisiaj dobiega końca, chwilę odpoczniemy. Zobaczymy, jak to będzie, jakie będą cele na przyszły sezon, ale w tym klubie nie wyobrażam sobie czegoś innego jak walka o, o drugą ligę.
Na koniec, Daniel, ty udowadniasz, że jesteś jak dobre włoskie wino. Im starszy, tym coraz bardziej skuteczny i ta forma cały czas gdzieś przy tobie.
No tak, no, no taka jest prawda. Od kilku sezonów jakoś regularnie udaje mi się zdobywać jakoś około dziesięciu bramek. Yy, także mówię, no czekam teraz na, na jakąś propozycję.
Okej, drodzy Państwo, tyle Daniel Świderski, uśmiechnięty, radosny, no w końcu zwycięzca trofeum Pucharu Polski. Trudno też się dziwić i autor dwóch trafień. Dziękujemy, że byłeś razem z nami.
Dziękuję bardzo.
Idź fetuj, a my za chwilę, za chwileczkę, drodzy Państwo, mamy kolejnego gościa w naszym studiu.
Do widzenia, do usłyszenia.
Wyniki, wywiady, relacje na żywo z najciekawszych spotkań z regionu. Piłka Podkarpacka. Kontakt e-mail marketing małpa podkarpacki z p n kropka p l. Szukaj nas na platformie YouTube i subskrybuj kanał już dzisiaj. Piłka Podkarpacka. Z miłości do futbolu.